Witam serdecznie, Rafał Leszek, giełda kryptowalut CoinQuista. Dziś omówimy sobie działanie stablecoinów, tego, jakie są perspektywy dla tego sektora w nadchodzących tygodniach, miesiącach czy latach. Następnie przejdziemy sobie do um, najważniejszych projektów, myślę, że w tej branży, jeżeli chodzi o właśnie rozważenie stabilnych kryptowalut, no i również um, tego, jakie są korzyści dla użytkowników z korzystania z tego rodzaju aktywów. Na sam początek, czym są w ogóle stablecoiny? Stablecoiny to rodzaj kryptowalut zaprojektowanych w celu utrzymania stabilnego kursu względem danego aktywa. Najczęściej tym aktywem, względem którego są nominowane, są waluty fiducjarne. Kryptowaluty stabilne są najczęściej wykorzystywane na giełdach kryptowalut, czy to scentralizowanych, czy zdecentralizowanych, no ale również możemy spotkać ich wykorzystanie w procesorach płatniczych, ale również na innych nieregulowanych rynkach, w tym O T C. Techniczny charakter stablecoinów polega na tym, że z jednej strony wykorzystują one technologię blockchain do tego, żeby zachować transparentność i bezpieczeństwo transakcji, z drugiej zaś opierają się o zabezpieczenie w walutach fiducjarnych. Na przykład w przypadku Tethera, o którym dzisiaj będziemy mówili, jest to um, dolar, no ale są też e, projekty kryptowalut stabilnych opartych na e, innych walutach typu euro czy nawet turecka lira. Pokrycie po, z samego założenia powinno, pokrycie tego aktywa powinno odzwierciedlać ilość danego stablecoina w obiegu. Dla przykładu, emitując milion stablecoinów opartych o dolara amerykańskiego, bardzo ważnym jest to, żeby nasze zabezpieczenie również wynosiło milion, w tym przypadku dolarów amerykańskich. Celem właściwie <clears throat> celem stworzenia stablecoinów jest, wkrót-, pokrótce mówiąc, stworzenie takiego pomostu między tradycyjną bankowością a światem kryptowalut. Wiele giełd wykorzystuje stablecoiny jako zamiennik ze względu na trudność wprowadzenia walut fiducjarnych, no i również użytkownicy nie chcą chętnie korzystać z walut fiducjarnych na, na giełdach kryptowalutowych ze względu na regulacje, które narzucają niektóre państwa. W tym pamiętajmy o tym, że w polskiej jurysdykcji obowiązkiem podatkowym spotyka się również wymiana kryptowaluty na walutę fiducjarną. Przy dużych wahaniach kursy stablecoinów cieszą się oczywiście sporą popularnością, gdyż użytkownicy no, chcą na pewien okres czasu oczywiście zachować zarobioną wartość, zwłaszcza w obliczu, o czym sobie opowiemy, ostatniego kryzysu koronawirus, doprowadził do tego, że zainteresowanie stablecoinami bardzo znacząco wzrosło. Wśród stablecoinów, które mogą się poszczycić dużą popularnością, jeszcze w dwa tysiące czternastym roku była kryptowaluta BitUSD. Obecnie wykorzystanie to, tej kryptowaluty znacznie spadło, no ale miała ona w założeniu um, odzwierciedlać kurs dolara jeden do jednego, a swoje pokrycie posiadać w tokenach BitShares. Jednak, co prawda, jak tutaj widzimy, wycena tej kryptowaluty sięga już znacznie poniżej jednego dolara. Wydaje się, że pewnego rodzaju niedopracowanie, no i też na skutek czego szybkie zmiany wartości, szybkie zmiany wyceny, nawet już po kilku miesiącach od jej wyemitowania były widoczne. Wolumen, jak widzimy, w tym momencie jest na bardzo, bardzo niskim poziomie względem pozostałych stablecoinów. Tutaj nawet nie jest on podany na, na CoinMarketCap, widocznie jest już na tyle niski. Także kryptowaluta raczej mm, nosi przesłanki ku temu, że no nie jest bezpiecznym źródłem um, zachowania, czy nie ma, nie ma takich walorów do tego, żeby zatrzymać, zachować wartość inwestorów. No i osobiście nie pokładałbym w tym aktywie swoich środków. Tutaj z kolei przechodzimy sobie do kryptowaluty D A I, czyli projekt stworzony w dwa tysiące piętnastym roku przez MakerDAO, napisany w formie smart kontraktów na platformie Ethereum. D A I jest powiązany z dolarem amerykańskim w odzwierciedleniu jeden do jednego. No i wartym wspomnienia jest to, że te środki są właśnie zabezpieczane przez kryptowalutę Ethereum, no ale w momentach gwałtownych spadków rynkowych, w tym wyprzedaży kryptowaluty Ethereum, mogliśmy zauważyć, że D A I również posia-, różne, również boryka się z problemami, stąd też pomimo tego, że idea jest ciekawa, ponieważ całość funkcjonowania jest oparta o smart kontrakty, to jednak wydaje się, że może w krytycznych sytuacjach ten projekt przechodzić również swoje problemy. Na smart kontraktach MakerDAO jest zablokowanych już ponad dwa procent całej podaży Etheru, co może wskazywać na to, że um, projekt ten no, cieszy się już dużą popularnością. Ale największym stablecoinem jest oczywiście projekt Tether, z którym związane są jednak no, kontrowersje pewnego rodzaju, gdyż wiele osób uważa, że kryptowaluta ta jest emitowana bez pokrycia i sztucznie um, kierowana.
Spółka tworząca Tether przyznała, że ich zabezpieczenie jest nie tylko w dolarach, ale i w kryptowalutach, ale również i w kredytach, które są przez nią udzielone. Także można powiedzieć, że wiarygodność tego projektu zależy w dużej mierze od um, wiarygodności samej firmy stojącej za, za, um, za tą kryptowalutą. No i jak historia pokazuje wielokrotnie, jakiekolwiek scentralizowane formy emisji pieniądza prędzej czy później przechodziły problemy. Także do tej pory Tether, można powiedzieć, że cieszy się dużym zaufaniem ze strony społeczności, ale jednak wiadomo, że mm, może to nie trwać wiecznie. W przypadku Tethera został on początkowo wyemitowany na blockchainie Bitcoina przez platformę OmniLayer, później natomiast ze względu na pewnego rodzaju pewne um, zawiłości czy też trudności w kwestii szybkości przesyłania transferów, został on przesunięty na platformę OmniLayer, na platformę Ethereum i w obecnym momencie, kiedy Ethereum boryka się też z, wiel- no, z pewnego rodzaju dużymi opłatami na łańcuchu, został on również uruchomiony z użyciem drugiej warstwy Ethereum na OmiseGO, sprawiając tym samym, że Tether staje się bardziej już pozytywnym aktywem dla użycia przez czy to arbitrażystów, czy też użytkowników giełd, którzy liczą sobie na szybkość, no i też niezbyt wygórowane kwoty transferowe. Natomiast jeżeli chodzi sobie, jeżeli przejdziemy sobie do innych kryptowalut opartych swym mechanizmem o mechanizm stabilności, to bardzo ważnym jest, myślę, że projekt TrueUSD, tutaj czwartym pod względem kapitalizacji wśród stablecoinów. Jest to TrueUSD wyemitowany przez firmę Trust Token, no i powstał on w formie kontraktów na blockchainie Ethereum. Również jest zabezpieczony przez dolara amerykańskiego, ale TrueUSD prawdopodobnie z tego, co twierdzą włodarze projektu, posiada już o wiele bardziej wiarygodne audyty niż firma Tether. Innym ciekawym projektem jest Paxos Standard, który to jest regulowany przez Departament Usług Finansowych, stąd też można stwierdzić jego stosunkowo wysoką wiarygodność. No i również myślę, że wartym wspomnienia jest chociażby Gemini Dollar, który to również jest regulowany przez Departament Usług Finansowych.
I został stworzony przez braci Winklevoss, pierwszych pomysłodawców Facebooka. I chociaż, tak jak wspominaliśmy, miażdżąca większość stablecoinów opiera swój kurs o dolara amerykańskiego, to są projekty bazujące na kursie euro, takie jak Bit Euro czy X Euro, albo chociażby o szwajcarskiego franka, tutaj X C H F. Także rzeczywiście perspektyw dla rynku stablecoinów jest coraz więcej. Przejdziemy sobie teraz do um, omówienia najnowszych informacji z rynku stablecoinów. No i widzimy to, że e, gwałtowny wzrost stablecoinów oraz zdecentralizowanych finansów a, podnosi opłaty na Ethereum, e, wznosi już na ostatnio dwuletnie maksima. E, widzimy zatem, że głównym winowajcą e, wysokich opłat transakcyjnych na łańcuchu Ethereum są e, wysokie czy dużej ilości transakcji na U S D T, które jest największym użytkownikiem gazu w sieci. Jednak jak tutaj się przyjrzymy, artykuł ten został sporządzony dwudziestego czwartego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku, zatem było to jeszcze przed migracją Tethera z Ethereum na Omise Go, a zatem być może ten problem zostanie załatany w nadchodzących miesiącach i już zużycie gazu nie będzie tak duże z tytułu wykorzystania Tethera. No, jak donosi akurat Cointelegraph, zużycie gazu wzrosło w maju do rekordowego poziomu, ale jednak to na, na ówczesny okres, ponieważ jeszcze w sierpniu wykorzystanie to było wyższe, ale jak tutaj donosi Cointelegraph, sama liczba transakcji nie była najwyższa w historii, co pokazuje, że obecna aktywność pochodzi nie tylko z samych transakcji, takich jak transfery U S D T, ale także z smart kontraktów, które są wykorzystywane na łańcuchu Ethereum, w tym zasilają takie platformy giełdowe jak Uniswap czy Kyber Network. Także w dużej mierze są perspektywy również dlatego, żeby to wykorzystanie stablecoinów nie malało, czyli żeby stablecoiny po prostu migrowały na nowe rozwiązania warstwy drugiej Ethereum, takie jak Matic, czy Stake, czy, czy innego rodzaju rozwiązania skalujące, takie jak Plasma. No i e, bardzo możliwe, że mm, wykorzystanie stablecoinów właśnie w oparciu o to, że te migracje będą się dokonywały na szybsze łańcuchy, będzie mogło swobodnie się rozwijać. Dalej przechodzimy sobie na artykuł ze strefy inwestorów. Tutaj, jak donosi portal w artykule z szóstego sierpnia, Tether po raz kolejny stał się stablecoinem, a, który zanotował najmniejszy jednosesyjny spadek podczas koronawirusowego krachu. Był to spadek na poziomie około tylko i wyłącznie pięciu procent. No i w okresie kwietnia do dwa tysiące dziewiętnastego do kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku właśnie odchylenie standardowe dla tej kryptowaluty waha się w okolicach cztery i pół, cztery dziewięćdziesiąt dokładnie procenta. No ale w przypadku innych kryptowalut, takich jak Bitcoin, już mm, te odchylenia miały już miejsce nawet w okolicach osiemdziesięciu sześciu punktów procentowych. Także jest to o tyle ważne, gdyż właśnie w obliczu zawirowań rynkowych taka korelacja Tethera z dolarem amerykańskim może być pewnego rodzaju bezpieczną, może stanowić bezpieczną przystań dla inwestorów. No i w momencie, kiedy pojawia się strach, kryptowaluty tanieją, a bardzo często tanieją razem, jak pokazują ostatnie korelacje z indeksami amerykańskich rynków tradycyjnych, to wydaje się być jedyną opcją stabilny Tether, który zyskuje, czy w trakcie nawet krachów, w trakcie wzrostów wskaźnika V I X na wartości. Przejdziemy sobie teraz do tego, jak wygląda obszar prawa, jeżeli chodzi o uregulowanie stablecoinów. No i główne obawy w kontekście tego wykorzystania stablecoinów jest to, w jaki sposób na całym świecie będą respektowane postanowienia właśnie w obliczu podejrzeń wykorzystania stablecoinów do czy to prania pieniędzy, czy finansowania terroryzmu, czy innych form nielegalnego jakiegoś finansowania. No i kwestie stabilności tej kryptowaluty również uchodzą za kontrowersyjne. Pytaniem jest, czy kryptowaluta może zachowywać swoją wartość w, w, z biegiem czasu, czy smart kontrakty, w oparciu o których wykorzystywane są mechanizmy utrzymywania wartości, również działają w sposób należyty. No i czy projekty globalne, um, takie jak stablecoin, powinny podlegać pod jedną jurysdykcję, czy też pod kilka różnych. No i jak twierdzą, um, czy to korporacje, czy, czy państwa zainteresowane emisją stabilnych kryptowalut, stablecoiny prawdopodobnie mm, nie znikną, będą um, fajną odpowiedzią dla znaczących wyzwań z tytułu obecnych problemów usług płatniczych, przede wszystkim jeżeli chodzi o płatności transgraniczne, które są powolne, kosztowne i często nietransparentne. No a zwłaszcza w przypadku płatności detalicznych, e, takie jak przekazy pieniężne, będzie istotne, myślę, że w dobie właśnie wzrastającego zainteresowania sektorem Internet of Things, czyli internetu rzeczy, do tego, żeby te płatności zachodziły właśnie transgranicznie, płynnie oraz tanio.
Warto wspomnieć, że w chwili obecnej tutaj, tak jak też podaje Cointelegraph, istnieje prawie dwa miliardy ludzi na całym świecie, które cały czas nie posiadają rachunku bankowego lub po prostu mają brak możliwości do jakichkolwiek serwisów finansowych do tego, żeby zarządzać własnym kapitałem. Także widać, że presja na jasność prawa wokół stablecoinów rośnie, a z kolei Europejski Bank Centralny apeluje o solidne <clears throat> ramy regulacyjne w tej kwestii. No, wszystko dąży do tego, żeby zaradzić ryzyku przed przeprowadzeniem transakcji, które rzeczywiście mogły być niewiadomego pochodzenia. No i w zasadzie tutaj już podsumowując, ograniczenie innowacji to ostatnia rzecz, jakiej Unii Europejskiej, jakiej Unia Europejska chciałaby w tej chwili, ponieważ już odczuwa międzynarodową presję ze stran-, strony Stanów Zjednoczonych oraz ze strony Chin. Banki centralne w całej Europie już teraz rozpoczynają badania na temat wprowadzenia tak zwanych C B D C, czyli walut cyfrowych banków centralnych. W tym bardzo silne kroki poczyniły jurysdykcje szwedzkie, Francji, Holandii czy Anglii. Z grubsza szacuje się, że realizacja projektu Europejskiego Banku Centralnego, bo on również nosi się z zamiarami wprowadzenia własnej waluty stabilnej. Mówi się o tym, że może ona być wprowadzona do obiegu w zakresie pięciu, około pięciu lat, natomiast w międzyczasie również pojawia się silny konkurent na horyzoncie, tak zwana Libra, czyli stabilna kryptowaluta projektu Facebook, która miałaby ruszyć już do końca dwa tysiące dwudziestego roku lub w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Także widać, że cały czas rozwój protokołów DeFi oraz popyt na tokeny stabilne powinien rosnąć i właśnie przyczyniać się do tego, że zainteresowanie tym sektorem będzie w nadchodzących latach również coraz większe. Także przejdziemy sobie teraz do kolejnego artykułu. Tutaj widać, że zainteresowanie stablecoinami rośnie z roku na rok, a w przypadku market capu widać również te zmiany już bardzo szybko, ponieważ dziennie market cap jeszcze czwartego września przybywał o ponad sto milionów dolarów dziennie. A więc widać, że podaż stablecoinów rośnie bardzo silnie, no i prawdopodobnie też będzie to miało zainteresowaniu się regulacją tego sektora. Stablecoiny mogą charakteryzować się w zasadzie różnymi użytecznościami.
A ważnym z nich, również w przypadku tokenów giełdowych, jest możliwość handlu z niższą prowizją, czyli przy wykorzystywaniu tokena giełdowego tokeny są spalane, czyli wysyłane na adres zero, z którego nie ma już powrotu, zmniejszając tym samym podaż ogólnodostępnych jednostek walutowych. Stąd też ze względu na charakter utility tokena, tokeny giełdowe mogą być właśnie wykorzystywane do różnych celów. No i ciekawą ofertą myślę, że jest wykorzystanie tokena CoinQuista Coin, czyli kryptowaluty stabilnej, wystosowanej dla klientów, użytkowników giełdy na platformie CoinQuista. No i w zasadzie najważniejszą taką użytecznością kryptowaluty CoinQuista jest możliwość handlu nawet pięćdziesiąt procent taniej, możliwość uzyskania wyższych prowizji za polecanych klientów nawet do czterdziestu procent, a także niższe opłaty za produkty i usługi abonamentowe. I dla tutaj myślę, że ważnej informacji dla inwestorów tej kryptowaluty jest kwartalny buyback w wysokości od pięciu procent do dwudziestu procent zysków giełdy, co jednoznacznie może wskazywać na to, że wartość tokena C Q X powinna być utrzymywana na, na odpowiednio wysokim poziomie. Jeszcze odrobinę o technikaliach tego projektu. Także łącznie wyemitowanych zostało dziesięć milionów C Q X, z czego osiem milionów tutaj widzimy, że w kilku transzach powędrowało do inwestorów w kilku różnych partiach. Tokeny można było zakupić od pięćdziesięciu groszy za sztukę do dwóch złotych za sztukę, z czego, tak jak wspomniałem, z dziesięciu milionów jeden milion powędruje do społeczności, będzie rozdawany w ramach różnych konkursów lub też działań społecznych. Natomiast ostatni milion powędruje do pracowników, no, osób, którzy zajmują się rozwojem platformy giełdowej. Także w tym momencie tutaj z ważnych ogłoszeń CoinQuista deklaruje, że w październiku zamierza rozpocząć dystrybucję, dodatkową dystrybucję tokenów C Q X. Na platformie będzie można zakupić tokeny łącznie o wolumenie nawet miliona sztuk po cenie pięćdziesięciu groszy. Natomiast dla nowych użytkowników myślę, że wartą zainteresowania się opcją jest nawet sama, same dołączenie do grona użytkowników giełdy CoinQuista, ponieważ wraz z założeniem naszego portfela otrzymujemy od razu na start sto jednostek C Q X. Zatem no, w obliczu tego, że C Q X będzie można wymienić czy to, czy to bezpośrednio na walutę fiducjarną, czy też na różnego rodzaju przywileje z tytułu użytkowania giełdy, wydaje się, że Jest to taka nagroda dla użytkowników w ramach tego, że zdecydowali się skorzystać z usług tejże platformy. Kolejną ciekawą perspektywą zaoferowaną dla nas przez CoinQuista kropka com jest wykorzystanie tokena P L X. W momencie, kiedy chcemy przekonwertować swoje złotówki przesyłane na giełdę CoinQuista, automatycznie za pomocą smart kontraktu dokonuje się konwersja na tokeny P L X o wartości równej dokonanej wpłacie w złotówkach, no i sprawiając tym samym, że można swobodnie obracać swoimi kryptowalutami na giełdzie z wykorzystaniem P L X, a, po to, żeby zabezpieczyć swoje, tak jak już wspominaliśmy, zarobione, czy też przechować po prostu stabilną wartość na giełdzie z pominięciem wahliwych już kryptowalut. Także każdy z użytkowników może samemu zadecydować, czy chce zainteresować się projektem C Q X. Ja Wam serdecznie dziękuję za odsłuchanie dzisiejszego materiału, no i zapraszam na kolejne odcinki z tytułu Tajników Fundamentalnych Kryptowalut.